Słuchajcie, niewolnik wypuszcza nowe artykuły, oczywiście na czas słuszny, no jak żeby inaczej. Tym razem zauważyłem, może też zauważyliście, chociaż nie radzę wchodzić na tą stronę z orgiem na końcu, bo można dostać poważnych konsekwencji, więc żebyście wy nie musieli, to ja wam powiem, że ostatnio się ukazały takie artykuły, dosyć dobrze nawet napisane, między innymi na jw.org był taki artykuł o alkoholizmie. Ciekawe, że tam dosyć mocno zachęcali do pójścia do specjalisty. Natomiast w najnowszej strażnicy do studium, która została wydana, te artykuły będą, jak dobrze pamiętam, koło marca studiowane, to ukazał się artykuł, który nazywa się Mężowie okazujcie żonom miłość i szacunek. No i ktoś mógłby powiedzieć, no ale co się tutaj czepiać, super myśli. Do tego, czy są super, to jeszcze przejdę za chwilę, natomiast chodzi mi o to, że ten artykuł, jak również to, co na orgu się ukazywało, dziwnym trafem ukazało się krótko po tym, jak w Danii zaczęło się robić głośno o świadkach Jehowy ze względu na byłą świadek Jehowy, która ujawniła, w jaki sposób traktuje się osoby, które padły ofiarą przemocy w domu. Ona padła ofiarą takiej przemocy z ręki swojego męża. Witam wszystkich na kanale Nowe Światło, gdzie mówimy o organizacji Świadków Jehowy, często ironicznie, satyrycznie, a czasami na poważnie. I w tym wypadku będzie na poważnie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, do wchodzenia na Discord, jeśli chcecie porozmawiać z innymi, którzy są czy byli świadkami, a są PIMO. Zapraszamy osoby, które mogą bać się ostracyzmu, wykluczenia z grona znajomych, żeby przełamywać te świadkowskie zakazy i nakazy. A jeśli uważacie, że ta działalność, która jest prowadzona na kanale, że warto tą działalność wspierać również w inny sposób, to można to robić przez Patronite, przez suppi.pl lub bezpośrednio na YouTube, przyciski wsparcie lub podziękuj. Na pewno to będzie dużo znaczyło dla mnie, ale również takie wsparcie będzie przekazywane dla osób, które też takiej pomocy potrzebują, a które odchodzą z organizacji i różne są sytuacje również związane chociażby z tym, o czym dzisiaj będziemy mówili, czyli z przemocą w domu. Za każde wsparcie bardzo dziękuję. Ta sprawa przemocy w domu wydaje mi się, że jest jeszcze mniej zbadana niż pedofilia, ponieważ akurat pedofilia dosyć mocno jest, a nawet bardzo mocno piętnowana przez rządy poszczególnych państw. Mocno ta sprawa w ostatnich latach została podniesiona w wielu krajach na świecie i dzieci są otaczane ogólnie szczególną opieką, nie mówiąc już nawet o społeczeństwo, ale również też przez prawa, które są tworzone w danych państwach.
Dodatkowo te komisje, które były tworzone odnośnie szczególnie akurat różnych religii, to też pomagało, żeby ludzie zobaczyli, jak ta sprawa wygląda w organizacji Świadków Jehowy. Natomiast ta sprawa przemocy w domu, jeśli chodzi, która dotyczy, szczególnie tutaj mówimy o dorosłych osobach, ale czasami też może dotyczyć nawet dzieci, to ona wydaje się mniej zbadana. W Danii zrobiło się głośno, no i niewolnik, jak widać, zareagował tymi artykułami. 23 września jedna z byłych świadków imieniem Anita ujawniła, że kiedy się zmagała z tą przemocą w małżeństwie i chciała oczywiście, żeby to się skończyło, to była groźba, że albo sama odejdzie, albo zostanie wydalona z organizacji. Nie dostała wsparcia. Kiedy zgłosiła taką przemoc w organizacji, zajęto się w sposób bardzo obraźliwy dla niej. Starsi po prostu, można powiedzieć, że zachowali się najgorzej, jak tylko mogą. Między innymi odradzili jej szukania pomocy medycznej. W zasadzie tam oni powiedzieli, żeby ona może dopiero poszła za tydzień albo kiedy się siniaki zagoją. Nie chcieli też, żeby ona kontaktowała się z policją, mimo że fizycznie była pokrzywdzona. Czytali oczywiście Biblię, że te problemy powinna raczej rozwiązywać w tym małżeństwie i w zborze, no i że ma być podporządkowana drugiej osobie, czyli w tym wypadku mężowi. No to oczywiście takie często stosowane metody. Również ta kobieta nie mogła się rozwieść ze względu na te śmieszne zasady świadków odnośnie tych niby biblijnych rozwodów, bo jak cię mąż tłucze, leje, nadużywa fizycznej przemocy, to nie możesz oczywiście się rozwieść, a tym bardziej wejść w ponowną relację z inną osobą, bo to jest wielki grzech, będziesz wykluczony czy wykluczona z organizacji i piekło cię pochłonie. Tak oni oczywiście uważają, że będziesz tym grzesznym, kimś, kto zrobi źle. W ogóle jest chore, jak się tak zacznie o tym myśleć, to na te ludzkie ich zasady, ale oni, świadkowie, się nad tym głębiej nie zastanawiają, dopóki ich to nie dotknie i to jest problem, że po prostu są tak odmurzeni i tak przesiągnięci propagandą, że będą śpiewać kumbaya na sali, ale nie zastanawiają się, no a że tam jedna, dwie osoby w zborze, w sąsiednim trzy, a 100 kilometrów dalej 5 cierpiało, no to co tam, nie? Mnie to nie dotyka, no to jest wszystko w porządku, śpiewajmy dalej kumbaya, chwyćmy się za ręce. Więc to jest oczywiście głupie i chore.
Później ten mąż był wykluczony, ale został przywrócony do organizacji, natomiast ta Anita była wykluczona. To wykluczenie spotkało się z ostracyzmem jej, została odizolowana od rodziny, od tych ludzi, których wcześniej znała. Mimo wszystko Anita stwierdziła, że odejście od Świadków Jehowy było wyzwalającym doświadczeniem i był to koniec jej takiej traumatycznej podróży. Ta historia była opublikowana w takim portalu śledczym znanym w Danii. Później 24 września, czyli zobaczmy jak szybko, wezwano ministra odpowiedniego tam w Danii, żeby zaczął po prostu badać sprawę Świadków Jehowy. Między innymi mówiono, że to wymaga politycznej interwencji. Ujawniono, że Świadkowie Jehowy mają wewnętrzne sądy, które są prowadzone przez starszych, które niekoniecznie muszą podporządkowywać się prawu w państwie. To jest ciekawe, że w Danii, kiedy to ujawniono, to ludzie raczej z tego tak wynika, bo taka narracja jest prowadzona, jeszcze za chwilę przejdę do kolejnych artykułów i innych rzeczy, które były zamieszczane w mediach, to wydaje się, że w ogóle ci ludzie poza organizacją nie byli świadomi tego, że coś takiego istnieje, jak takie wewnętrzne sądy. To jest dosyć ciekawe, bo obnażanie tego, że coś takiego jest wśród świadków, takie wewnętrzne sądy, a tutaj szczególnie jeśli chodzi o taką sprawę jak przemoc w rodzinie, jest dla sprawy upadku tej organizacji jak najbardziej słuszne, również w Polsce, żeby pokazać, że te sądy kangurowe to są tak naprawdę tak śmieszne i chore, że w przypadku, kiedy ktoś się dowiaduje o czymś takim, że jest przemoc w rodzinie, to od razu pierwszą rzeczą, co powinni zrobić, to nawet się w to nie mieszać, tylko powiedzieć, żeby to zgłosiła na policję, ewentualnie porozmawiać, jak już tak chcą chronić zbór z tą osobą, która była temu winna, ale no najlepsze organy to wiadomo, jest policja, prokuratura od tego, co mają tacy starsi zrobić. Ewentualnie, tak jak wcześniej wspomniałem, wykluczyć taką osobę powinni, jeśli już coś chyba, która nadużywa tej przemocy, a nie mówić tej osobie, ofiarze, która miała jeszcze ślady z tego wynika widoczne po takiej <laughs> przemocy, żeby on nie szła na policję. Dla mnie to w ogóle jest sprawa jakaś karna albo cywilna na pewno. Gdyby taki starszy jeden z drugim odpowiedział przed sądem osobiście, nie organizacja, i gdyby zobaczył i inni zobaczyli starsi, że organizacja ma ich w dupie, to po prostu może też by się inni obudzili, nawet ze strachu, że my tutaj będziemy robić jakieś komitety, jakieś spotkania nawet nie chodzi o komitet, ale wystarczy, że no jak coś się dzieje w zborze, no to muszą iść, prawda, ktoś coś zgłasza, no to na to spotkanie, no bo coś się dzieje w rodzinie z takimi osobami na wizytę, no a później się okaże, że będą w sądach odpowiadać, może nawet karnie w taki sposób, czego starsi chyba się trochę, albo raczej w większości to w ogóle o tym nie myślą.
Mam takie wrażenie, może jakieś młodsze pokolenie trochę ma inne myślenie na ten temat, ale wydaje się, że oni sobie nie zdają sprawy z tego. I gdyby tak jeden, drugi, trzeci starszy odpowiedział w sądzie, sąd by po prostu się odniósł do takiego nawet zachowania w jakimś wyroku związanym z inną osobą, imiennie wskazał, że ty nie zrobiłeś tego, tego, tego i jesteś po prostu winny, że ta osoba później cierpiała albo tej sytuacji. Być może by to obudziło niektórych z tego letargu organizacyjnego i pozostawania dalej w organizacji, a szczególnie jako starszy zboru i udawanie, że wszystko jest w porządku. No to nie jest w porządku i po prostu możesz być nawet tym dobrym, tak zwanym, obudzonym starszym, a w końcu i tak cię mogą wmanewrować w coś, czego nie zrobiłeś, ale ty będziesz odpowiadał za to. To tak w ogóle dla przemyślenia, jeśli ktoś uważa, że może sobie tak działać trochę zza kulis. Tak więc starsi będą mieli ciepło, czuję też w Danii, bo okazało się, że ten minister się zajął tą sprawą, partie się zajęły. Po tych rewelacjach dosyć szybko, bo 2 dni później, 25 już minister się wypowiedział do tych spraw kościołów, że będzie sprawa przeciwko świadkom Jehowy, będzie nadzór nad nimi. Jest ciekawe to, że też media odnosiły się do tego podręcznika Świadków Jehowy dla starszych, a wiadomo, że tam w tym podręczniku są różne rzeczy, o których mówiliśmy, różne wskazówki, które łamią prawa nawet obywatelskie, chociażby z tym śledzeniem ludzi związane z jednym powodem do wykluczenia. Odsyłam do odpowiedniego odcinka. Oby więcej takich spraw, no niestety musi się tak to dziać, że ktoś cierpi, ale dobrze, że takie osoby się jednak zgłaszają i mówią o tym, o przemocy w rodzinach i że się nie boją i że to kończy się czymś takim, jak się kończy w Danii, a w zasadzie może dopiero zaczyna. W kolejnych dniach wypowiedziała się też psycholog w Danii, która stwierdziła, że świadkowie stosują przemoc psychologiczną. Psycholog się nazywa Susanne Benderfeld. Oskarżyła świadków o psychologiczną przemoc. Głównie chodzi o praktykę wykluczania, ostracyzm i kontroli nad dziećmi, która według tej psycholog ma taką formę wręcz wywierania nacisku, używania wpływów rodzicielskich. Najprawdopodobniej tutaj chodziło tej psycholog o wywieranie nacisku na to, żeby zostać świadkiem, żeby dać się ochrzcić. Ona stwierdziła te kilka takich głównych tematów: psychologiczna przemoc, ostracyzm, wpływanie na dzieci i naruszenia, pogwałcenia prawa. Ciekawe jest to, że w Danii od 2019 roku przemoc psychologiczna jest nielegalna, czyli to zostało uregulowane prawem w Danii. Ona sugerowała, ta psycholog, że praktyki świadków to prawo mogą pogwałcać. I co ciekawe, też wymieniła Norwegię jako ten przykład kraju, który zareagował, odbierając świadkom dotacje.
We wrześniu też w jednej z audycji radiowej powiedziano o ciele kierowniczym. Wtedy jeszcze było ich 9. Tych 9 ludzi z władzą, członków ciała kierowniczego rządzi ponad 8 milionami ludzi. Członkowie tej grupy się szybko adaptują do wszystkich zmian doktrynalnych. Również oni mają wpływ na Świadków Jehowy w Danii. Minister do spraw kościołów na początku października wypowiedział się, że Świadkowie Jehowy muszą się stosować do prawa światowego. 3 października pojawił się artykuł Dzikie zasady świadków, a w zasadzie zatytułowane to było Dzikie zasady Jehowy. W tym artykule dosyć mocno się wgłębiono w praktyki Świadków Jehowy, między innymi pogląd na homoseksualistów, dodatkowo polityczne poglądy, głoszenie od domu do domu, spodziewana uległość kobiet w tej organizacji, w organizacji świadków, transfuzja krwi, wyrzucanie z organizacji i kilka innych spraw. W kolejnym artykule wspomniano o tym, że kobieta, która była chora, a miała 81 lat i była po prostu już osobą umierającą, to na tym łożu śmierci została w jakiś sposób przekonana do tego, aby ofiarować organizacji swoje pieniądze. Można tylko sobie wyobrazić, jakie to może budzić uczucia w nas teraz, ale też jakie to mogło budzić uczucia w tych ludziach, którzy czytali taką historię. Ta kobieta była w hospicjum i część przekazała swojego majątku. Rodzina tej kobiety była mocno oburzona, że świadkowie tak postąpili. 200 tysięcy koron duńskich zostało przekazanych organizacji. Na polską walutę to jest 115, prawie 116 tysięcy złotych. Dzieci nawet tej kobiety, a część z nich jest świadkami Jehowy, wyraziły frustrację, że starsi zboru, którzy nie byli przyjaciółmi tej kobiety, wydali się skupieni na tym, aby ta umierająca osoba po prostu przekazała te pieniądze organizacji, a nie na tym, żeby zapewniać jakiegoś rodzaju wsparcie i pocieszenie. W tym artykule powiedzieli dzieci tej kobiety, że starsi zboru agresywnie nawiązywali kontakt po śmierci ich matki, domagając się potwierdzenia, że zmarła, a świadkowie Jehowy oczywiście zaprzeczyli temu i twierdzili, że nie ingerują w decyzje członków dotyczące darowizn i powołują się na zasady biblijne, które zachęcają do dobrowolnego dawania. No oczywiście nie ingerują wcale, tylko co chwilę jakiś artykuł wypuszczają albo na zebraniach o tym mówią, no wcale nie ingerują.
13 października zostaje zrecenzowany komiks, który jest ukazany na stronie Świadków. Ten komiks się nazywa Bądź posłuszny Jehowie. Omówiono w tym artykule w sposób, jaki organizacja Świadków naucza różnych zasad religijnych na temat homoseksualizmu, magii i posłuszeństwa. Zrecenzowano te filmy związane z tymi kreskówkami, animacjami o Piotrusiu i Zosi. Stwierdzono w tym artykule, że te kreskówki, te animacje są wzorem dla dzieci Świadków Jehowy na całym świecie. Co to spowodowało? No między innymi psycholog dziecięcy wypowiedziała się w tej kwestii, Ulla Dyrlof, wyraziła głębokie zaniepokojenie treścią tych filmów, opisując je jako indoktrynację, która może wywołać u dzieci niepokój, poczucie winy i wstydu. Psycholog wypowiedziała się też, że skupianie uwagi, kierowanie uwagi małych dzieci na posłuszeństwie wobec Jehowy jest problematyczne i argumentowała to, że dzieci nie są w stanie przestrzegać skomplikowanych zasad i że tak surowe nauki mogą wyrządzić im krzywdę. No i zobaczmy, co mówi psycholog. To, co pewnie wielu z nas samych zauważyło, potwierdza teraz psycholog, albo wielu z nas samych to przeżyło, będąc w dzieciństwie indoktrynowanym, jeśli ktoś od dzieciństwa miał kontakt ze świadkami albo wychowywał się w rodzinie świadków. Psycholog też oczywiście skrytykowała homofobię przedstawianą w tych filmach i również indoktrynację chrztu, ponieważ dzieci nie są w stanie podejmować tak dojrzałe decyzje, kiedy jeszcze są dziećmi. Ostatnio też się ukazał podcast w ogólnokrajowym duńskim portalu, który mówi o ukrytych sądach, gdzie właśnie powiedziano o tym, że te ukryte sądy operują poza normami społecznymi i zamiast na przykład zadzwonić na policję, jeśli jesteś ofiarą przemocy domowej ze strony swojego współmałżonka, to musisz się stawić na spotkanie. Taka sytuacja będzie próbowana, aby ją rozwiązać poprzez cytaty z Biblii. Następny artykuł był o tym, że nastolatka, która miała 15 lat, znalazła chłopaka i została wykluczona przez świadków Jehowy. Straciła kontakt przez to z rodziną i przyjaciółmi, którzy pozostali w organizacji. To ciekawe też jest, że rodzice podobno próbowali ukryć tą sytuację, że ona miała chłopaka ze świata, ale jeden członek rodziny zgłosił ją starszym zboru, czyli po prostu jakaś żmija wstrętna, członek rodziny, takiego członka rodziny to trzeba by było po prostu kopnąć w dupę i tyle, i się nie zastanawiać. Ktoś ją do starszych zgłosił. Po tym pseudo-kangurowym sądzie została wykluczona. Doprowadziło to ją do uzależnienia od narkotyków, ponieważ taki wielki stres przeżyła, taką wielką traumę. Ostatecznie umieszczono ją w rodzinie zastępczej.
Od tego czasu, jak ona opowiada, wyzdrowiała, ale te przeżycia zostawiły trwałe skutki w jej psychice czy w jej poczuciu wartości. Ta kobieta już teraz dziękuje za wsparcie innych byłych świadków, czyli tych tak zwanych wrednych odstępców, którzy pomogli jej i byli jej zbawieniem. Ciekawe, prawda świadkowie? Nagle ci odstępcy tacy wredni pomogli tej dziewczynie skaleczonej przez świadków Jehowy i przez waszą organizację, a wy po prostu zrobiliście to, czego nie powinniście byli w ogóle robić. To po pierwsze, bo wam tylko się wydaje, że wy robicie dobrze, słuchając tych ludzi tam z Warwick i pierdzielicie te kocopoły głupie, które wam strażnicy piszą i powtarzacie to jak papkę. Jakby wam jutro napisali, że macie skakać, polować na bociany, to byście polecieli kupować strzelby i byście tam polowali na te bociany. Ktoś może powiedzieć, o jaki głupi przykład. No właśnie taki przerysowany przykład jest najlepszy, żeby zobaczyć, że właśnie to się by stało. Tak jak mówię, jakby się pojawiły takie artykuły na broadcastingach, kilka może jakichś filmów, Sanderson ze strzelbą polujący na bociany, gdzieś tam by go pokazali, no to byście wszyscy polecieli i byście to robili. Jakby wam kazali na przykład, nie wiem, jutro chodzić w dżinsach firmy takiej i siakiej, to byście polecieli i byście kupowali taką akurat firmę. A zresztą wam mówią na przykład, jakie wino macie kupować na pamiątkę, no konkretny rodzaj win, bo tak wam powiedziało ciało kierownicze, że to ma <laughs> jakieś znaczenie. O ludzie, no po prostu miało dzisiaj być poważnie. Tak, a więc, no, czyli po prostu niszczycie ludziom życie i to nie tylko w Danii, ale w Polsce też. Właśnie wychodzi to, co się dzieje praktycznie wszędzie na świecie wśród świadków Jehowy, tylko to jest ukrywane. Kiedy zaczynają wychodzić takie rzeczy, no to jakby w Polsce zaczęło to badać państwo tak naprawdę na poważnie, pod przysięgą, żeby zacząć zeznawać 3 lata więzienia za składanie fałszywych zeznań, czy tam 5, to wtedy by się języki rozwiązały zapewne. Jakieś kary finansowe za to, że składa się fałszywe zeznania. No a świadkowie co zrobili? No oczywiście pokarm z nieba dali, czyli artykuł, że mężowie okazujcie żonom miłość i szacunek. To jest dowód najlepszy na to, że w organizacji świadków jest z tym wielki problem, czyli z przemocą fizyczną. Bo przepraszam bardzo, normalny człowiek to takie rzeczy to wie i nie musi być jak do dzieci mówione, że ojojku, odrzucaj zachowanie świadczące o braku miłości i szacunku, przemoc fizyczna, przemoc słowna, oglądanie pornografii albo zmuszanie żony do poniżających praktyk seksualnych. To jak wy <laughs> musicie tym swoim owieczkom tłumaczyć takie rzeczy, że to jest złe traktowanie kobiety, no bo tutaj akurat oni w takim aspektach związków się poruszają, to znaczy, że macie tam problem taki duży, że chyba boicie się, żeby to nie wybuchło i nie pokazało się naprawdę światu, co się dzieje w tych rodzinach.
No oczywiście, co może pomóc mężom? No oczywiście musi na przykład przestać krzywdzić swoją żonę i zmienić swoje postępowanie. Oj, oj, oj. <laughs> No i po trzecie, musi błagać o przebaczenie, przyznać się i tak dalej. No to takie są brednie i bajki, że naprawdę. Albo 4 sposoby okazywania szacunku żonie. Naśladuj Boga, tak? No na pewno naśladują Boga, tylko nie wiadomo w czym. Te rady to są takie, jak ktoś naprawdę ma z tym rzeczywisty problem, to jak to przeczyta, to na pewno zmieni swoje nastawienie. O ludzie, albo powinien błagać Jehowę, żeby dał mu pragnienie dokonania zmian i pomógł mu kontrolować myśli, słowa i czyny. No tak, no kurczę, no przecież to jest takie śmieszne, żałosne i takie dziecinne. No i kiedy wam ten wasz wymyślony Bóg pomógł? Jak tak błagaliście? No ciekawe. On się modlił i dzisiaj uderzył żonę tylko 5 razy, a nie 10, albo modlił się i w ogóle nic mu to nie pomogło i dalej krzywdził kogoś w rodzinie, albo dalej nadużywał przemocy fizycznej, psychicznej, czy jakiejkolwiek innej. W ogóle są takie brednie, że to nie wiem, kto to pisze, takie bajki, opowieści z mchu i paproci dalej. Można wyrzucić na śmieci od razu i to spalić. Delete naciskajcie, przecież to śmieszne jest takie, że naprawdę to szkoda, szkoda gadać. Żadnej tutaj w ogóle jakiejś informacji, żeby się ogarnąć i iść na przykład do psychiatry, do psychologów, zgłosić to w ogóle na policję, prokuraturze albo odpowiednim instytucjom. No to wiadomo, że to nie, no bo <laughs> jak będziesz się modlił, to ci wystarczy. Przecież to jest chore. No i to jest cała organizacja. I co oni mają w ogóle do zaproponowania ludziom? No nic. Nic nie mają. Psychologów żadnych swoich nie mają, no bo kto by tam im przyszedł nawet pracować. To będzie na sali studiowane przy wszystkich i co to ma dać? Połowa tych świadków to nawet pewnie tego nie przeczyta. Jak ktoś będzie miał z tym problem, to nie przyjdzie może na zebranie, albo tego też nie przeczyta o tym, co powinien robić. No i taka żona na przykład powie, albo ktoś, kto wie, że ktoś ma z tym problem, no widzisz, widzisz, zobacz, jakie to były rady, albo starsi przyjdą i no ale ostatnio była taka strażnica, zobacz, co powinieneś robić. <laughs> No i co to ma zmienić niby? Żeby kobieta odeszła, ratuj się kobieto, uciekaj od jakiegoś przemocowca, nogi za pas i do widzenia, prawnika bierz i rozwód. O takich radach, no to w ogóle nie ma nigdzie tej mowy, no bo przecież jak, żeby można w ogóle to u świadków, to się nie dzieją takie rzeczy. Propaganda pełną gębą. No i tak to się toczy i oby więcej osób, mam nadzieję, że niedługo też na kanale u mnie będzie taki wywiad, również o przemocy w rodzinie, jak to się działo u świadków i zobaczycie też, jak to jest, a ja też was proszę o komentarze, o tym, żebyście pisali, jakie historie wy znacie, może sami przeżyliście w organizacji związane z przemocą w rodzinie, związane z przemocą męża wobec żony, a może i odwrotnie, jeśli się takie zdarzały sytuacje, dawajcie znać w komentarzach. Dzięki za wysłuchanie. Do usłyszenia.